Pomocy! Hilfe. Dzisiaj rozpoczynamy od nietypowo. E, kontynuujemy rzeczowniki w różnych kontekstach. Czyli jak widzicie, die Hilfe to jest pomoc. Jakby nie daj Boże trzeba było gdzieś krzyczeć o pomoc, to bez rodzajnika Hilfe! Sie schrie um Hilfe. Ona wzywała pomocy. Jak widzicie, po polsku mówimy wzywać pomocy, a po niemiecku krzyczeć o pomoc. Sie schrie um Hilfe. Krzyczała o pomoc. Sie eilten ihr zu Hilfe. Pośpieszyli jej na pomoc. Sie eilten ihr zu Hilfe. Sie haben ihm erste Hilfe geleistet. Udzielili mu pierwszej pomocy. Sie haben ihm erste Hilfe geleistet. Wir werden ärztliche Hilfe brauchen. Będziemy potrzebowali pomocy medycznej. Pomoc medyczna, ärztliche Hilfe. Wir werden ärztliche Hilfe brauchen. Er hat es ohne fremde Hilfe geschafft. Poradził sobie z tym bez niczyjej pomocy. W dokładnym tłumaczeniu bez obcej pomocy. Er hat es ohne fremde Hilfe geschafft. Schaffen to jest poradzić sobie. Ich habe es geschafft. Poradziłem sobie, dałem rady. Możecie sobie w takich kontekstach używać tego czasownika. Ich wende mich an Robert um Hilfe. Na przykład zwrócę się o pomoc do Roberta albo do Ewy. Ich wende mich an Eva um Hilfe.
Pomoc prawna to die Rechtshilfe. Die Rechtshilfe. Z Bożą pomocą mit Gottes Hilfe. Mit Gottes Hilfe schaffen wir es. Z pomocą Bożą poradzimy sobie z tym. Hast du eine Idee? Masz jakiś pomysł? Hast du eine Idee? Jeśli chcemy zaprzeczyć, możecie powiedzieć Ich habe keine Idee. Nie mam żadnego pomysłu. Ich habe keine Idee. Mir ist etwas eingefallen. Coś mi przyszło do głowy. Jak widzicie, w ogóle nie mamy tutaj do czynienia z rzeczownikiem głowa, lecz ze zwrotem coś mi wpadło. Mir ist etwas eingefallen. To jest dobry pomysł. Das ist eine gute Idee. Albo zły. Das ist eine schlechte Idee. Co to w ogóle za pomysł? So ein Unsinn. Albo so ein Blödsinn. Co to w ogóle za głupota w dokładnym tłumaczeniu. So ein Unsinn. Tu jeszcze tutaj też mamy Was für eine blöde Idee. Co za głupi pomysł. Was für eine blöde Idee. Mir gingen die Ideen aus. Skończyły mi się pomysły. Ausgehen to jest kończyć się o czymś. Mir gingen die Ideen aus. Skończyły mi się pomysły.
Er kam auf die Idee, dass wir. On wpadł na pomysł, żebyśmy. Er kam auf die Idee, dass wir. Pomocy! Hilfe. Dzisiaj rozpoczynamy od nietypowo. E, kontynuujemy rzeczowniki w różnych kontekstach. Czyli jak widzicie, die Hilfe to jest pomoc. Jakby nie daj Boże trzeba było gdzieś krzyczeć o pomoc, to bez rodzajnika Hilfe! Sie schrie um Hilfe. Ona wzywała pomocy. Jak widzicie, po polsku mówimy wzywać pomocy, a po niemiecku krzyczeć o pomoc. Sie schrie um Hilfe. Krzyczała o pomoc. Sie eilten ihr zu Hilfe. Pośpieszyli jej na pomoc. Sie eilten ihr zu Hilfe. Sie haben ihm erste Hilfe geleistet. Udzielili mu pierwszej pomocy. Sie haben ihm erste Hilfe geleistet. Wir werden ärztliche Hilfe brauchen. Będziemy potrzebowali pomocy medycznej. Pomoc medyczna, ärztliche Hilfe. Wir werden ärztliche Hilfe brauchen. Er hat es ohne fremde Hilfe geschafft. Poradził sobie z tym bez niczyjej pomocy. W dokładnym tłumaczeniu bez obcej pomocy. Er hat es ohne fremde Hilfe geschafft. Schaffen to jest poradzić sobie. Ich habe es geschafft. Poradziłem sobie, dałem rady. Możecie sobie w takich kontekstach używać tego czasownika.
Ich wende mich an Robert um Hilfe. Na przykład zwrócę się o pomoc do Roberta. Albo do Ewy. Ich wende mich an Eva um Hilfe. Pomoc prawna to die Rechtshilfe. Die Rechtshilfe. Z Bożą pomocą mit Gottes Hilfe. Mit Gottes Hilfe schaffen wir es. Z pomocą Bożą poradzimy sobie z tym. Hast du eine Idee? Masz jakiś pomysł? Hast du eine Idee? Jeśli chcemy zaprzeczyć, możecie powiedzieć Ich habe keine Idee. Nie mam żadnego pomysłu. Ich habe keine Idee. Mir ist etwas eingefallen. Coś mi przyszło do głowy. Jak widzicie, w ogóle nie mamy tutaj do czynienia z rzeczownikiem głowa, lecz ze zwrotem coś mi wpadło. Mir ist etwas eingefallen. To jest dobry pomysł. Das ist eine gute Idee. Albo zły. Das ist eine schlechte Idee. Co to w ogóle za pomysł? So ein Unsinn. Albo so ein Blödsinn. Co to w ogóle za głupota w dokładnym tłumaczeniu. So ein Unsinn. Tu jeszcze tutaj też mamy Was für eine blöde Idee. Co za głupi pomysł. Was für eine blöde Idee. Mir gingen die Ideen aus. Skończyły mi się pomysły. Ausgehen to jest kończyć się o czymś. Mir gingen die Ideen aus. Skończyły mi się pomysły.
Er kam auf die Idee, dass wir. On wpadł na pomysł, żebyśmy. Er kam auf die Idee, dass wir.